Mamy zadanie dwudzieste siódme, które brzmi tak. Mamy dwa pudełka. W pierwszym znajduje się sześć kul ponumerowanych kolejnymi liczbami od jeden do sześciu. Czyli tu jest to nasze pierwsze pudełko. Mamy też drugie pudełko z liczbami od jeden do ośmiu. Losujemy po jednej kuli z każdego pudełka i tworzymy liczbę dwucyfrową. W ten sposób, że numer kuli wylosowanej z pierwszego pudełka jest cyfrą dziesiątek, a numer kuli wylosowanej z drugiego pudełka jest cyfrą jedności. Oblicz prawdopodobieństwo, że utworzona liczba jest podzielna przez jedenaście. A więc yy, ta nasza liczba w liczbie dziesiątek może mieć liczby jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli sześć możliwości jako na pierwszej pozycji, a na liczbie, a na pozycji jedności jest osiem możliwości. Mogą być tu liczby z drugiego pudełka, czyli od jeden do ośmiu. A więc tu mamy sześć możliwości, a tu mamy osiem możliwości, czyli e, ile może być takich liczb w sumie? sześć razy osiem, czterdzieści osiem możliwości. Teraz wypiszmy sobie takie liczby z tych czterdziestu ośmiu, które można podzielić przez jedenaście. No to na pewno to będzie jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem już nie utworzymy, ponieważ w pierwszym pudełku nie ma liczby siedem, a ona musiałaby być na liczbie dziesiątek, prawda? Czyli już siedemdziesiąt siedem niestety nie będzie. A więc mamy sześć możliwości. No i teraz, żeby obliczyć prawdopodobieństwo, to skorzystamy z klasycznego wzoru, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest moc zbioru A, a więc ilość, ilość, że tak powiem, przypadków, które sprzyjają temu zdarzeniu A, czyli temu, że to jest podzielone przez, przez jedenaście i tutaj ta ilość wynosi sześć, przez moc zbioru omega, czyli ilość wszystkich możliwości. I ilość wszystkich możliwości to jest czterdzieści osiem. No i jak to się skróci, to będzie jedna ósma lub jak to woli zero przecinek sto dwadzieścia pięć.